Kończymy prace termomodernizacyjne na budynku przy ulicy Sobieskiego osiem. Jest to pierwszy z osiemnastu budynków, które planujemy w tym roku do termomodernizacji w ramach zadania poprawa efektywności energetycznej budynków stanowiących własność gminy Siemianowice Śląskie. Obecnie trwają prace również przy budynkach na ulicy Parkowej sześć i Parkowej sześć A. Dodatkowo przekazaliśmy plac budowy dla potrzeby sześciu budynków przy ulicy Kołłątaja. Zakończenie całości zadania planowane jest na sierpień tego roku. Zadanie jest dofinansowane z Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład.
Zapraszam Państwa serdecznie na szósty Piknik Zdrowia, który odbędzie się w niedzielę piątego czerwca między godziną dziesiątą a piętnastą na terenie Parku Tradycji. Na miejscu będziecie Państwo mogli bezpłatnie zbadać swój wzrok, słuch, znamiona. Będziecie Państwo również mogli zbadać swoje zęby. Przygotowaliśmy także szereg atrakcji dla dzieci. Będą dmuchańce, będą bańki mydlane, będą animacje, zabawy, pojawi się także myszka Miki. W ramach akcji Jestem Ekok, segreguję mądrze za trzydzieści baterii lub niewielki sprzęt gospodarstwa domowego będziecie Państwo mogli otrzymać sadzonkę ziół. Do rozdysponowania mamy dwa tysiące takich sadzonek. Warto także podkreślić, że na scenie pojawią się podopieczni Miejskiego Domu Kultury Jordan, a także zespół Gryfne Frele. Odbędą się także pokazy pierwszej pomocy, samobrony, będzie fitness, zumba, nordic walking. Serdecznie Państwa wszystkich zapraszamy.
Po dwóch latach przerwy zapraszamy Państwa na ponowny konkurs, Światowy Konkurs Gotowania Śląskiego Żuru, który odbędzie się tutaj na Rynku Miejskim w ramach Dni Siemianowic Śląskich jedenastego czerwca. Zapraszamy wszystkich chętnych, chętne drużyny, rodziny, przyjaciół do zgłoszenia się. Termin zgłoszeń upływa szóstego czerwca. Wszystkie informacje na temat konkursu możecie Państwo znaleźć na stronie w w w kropka żur kropka siemianowice kropka p l. Zapraszamy również na Dzień Dziecka, który odbędzie się w dniu czwartego czerwca w Amfiteatrze Miejskim o godzinie szesnastej.